Cześć, drugi filmik, druga część wideoblog wyzwania. Niestety nie udało mi się dzisiaj skończyć filmiku, który założyłem sobie wcześniej. Miał być taki na wypasie, z cutscenkami, z super muzyką, z ilustracjami takimi z sieci itd., itd. Ale walczę z programem Lightworks, który jest mega trudny jak dla mnie w obsłudze. Jest super profesjonalny, jak się okazuje, bo fajne rzeczy można w nim robić, ale trochę jeszcze muszę się go poduczyć. Dlatego dzisiaj nie wrzucę tego super filmiku, a wrzucę taki krótki insight, krótką myśl, którą chciałem się z wami podzielić. Jestem Grzesiek i jestem członkiem zespołu Mutated Byte. To jest nasz startup, to jest studio gier, robimy gry mobilne i nie tylko, bo w przyszłości również planszówkę chcemy wypuścić. Zajmujemy się tymi grami i to, co robię teraz, to między innymi uczenie się designu gier i uczenie się budowania gier. I między innymi tym chciałem się z wami podzielić. Może zastanawialiście się kiedyś, jak to jest, że dużo osób spędza przed grami godziny i potrafią całymi dniami grać w tego Wiedźmina, czy w tych Heroesów, czy w jakieś Simsy, czy w głupią farmę na Facebooku. Jak to jest, że ktoś może grać w farmę na Facebooku non-stop? Ano tak jest. Jest w game designie takie pojęcie, które jest stosowane, pojęcie pudełka Skinnera. Chodzi o to, że gracz podczas rozgrywki dostaje nagrody w określonych miejscach. Oczywiście gracz nie wie, kiedy dostanie tą nagrodę, a jednak ją dostaje. W grach jest to znane jako achievementy, czyli osiągnięcia. W kasynie na przykład są to po prostu wygrane, kiedy gramy w jednorękiego bandytę. Nie wiemy, kiedy ta wygrana przyjdzie, a jednak ona przychodzi i się i tak cieszymy i to przytrzymuje nas w tej samej grze, bo być może następnym razem, o już teraz czuję, że wygram, czuję, że wygram. W grach, na przykład grach na komórki, stosujemy systemy achievementów, które polegają na tym, że gracz wykonując pewne rzeczy dostaje nagrodę, czyli odblokowuje achievement, odblokowuje osiągnięcie. Jak można to wykorzystać w waszych biznesach? Pewnie większość z was nie produkuje gier, ale zajmujecie się marketingiem i zajmujecie się sprzedażą. Jak można to przełożyć, to pudełko Skinnera i nagradzanie gracza czy klienta osiągnięciami za jego uczestniczenie w waszym biznesie? No możecie się zastanowić i odpowiedzieć sobie na to pytanie, co możecie zrobić, żeby docenić waszego klienta. Czy to jest wysłanie podziękowań, czy to jest Wysłanie życzeń na urodziny, czy być może docenienie go w jakiś sposób, zrobienie mu niespodzianki takiej, że jemu się zrobi miło i gwarantuję, że dzięki temu stworzycie bliższą relację z waszym odbiorcą. To jest jedna rzecz, którą chciałem się podzielić. Druga rzecz, bardziej taka filozoficzna być może, czego uczą gry w sytuacji bardziej życiowej. Kiedy na przykład biznes momentami nie idzie, albo w ogóle w życiu nam nie idzie i mamy dużo problemów po drodze, jest nam pod górkę i tak dalej. Gry pokazują jedno. Jeżeli grasz w jakąś grę, na przykład w jakąś strzelankę, to skąd masz wiedzieć, gdzie masz iść? Masz iść tam, gdzie jest więcej wrogów, czyli tam, gdzie jest po prostu trudniej, bo czasami droga, przez którą idzie się trudniej i podczas której musisz walczyć z wieloma przeciwnościami losu, prowadzi właśnie do zwycięstwa. To jest druga sprawa. No i na koniec, korzystając jeszcze z okazji, chciałem wam coś pokazać. To, mam nadzieję, że widać, to jest najnowsza gierka, którą wypuściliśmy z chłopakami z Mutated Bytes, ze Szczepanem i z Kamilem. Dzisiaj została zaakceptowana przez Google Play. I zachęcam Was, jeżeli macie telefony na Androidzie bądź tablety, zachęcam Was, żebyście sobie ściągnęli i zobaczyli, jak my wykorzystaliśmy achievementy i cały koncept pudełka Skinnera. I mam nadzieję, że gra się Wam spodoba i że spędzicie nad nią dużo przyjemnych chwil, na przykład jadąc autobusem bądź czekając w kolejce, w dowolnej kolejce. <laughs> Okej. Pozdrawiam i do następnego razu.